Niektórzy dostają dreszczy już na samo słowo byk, zwłaszcza gdy przed ich oczami staną słynne wściekłe byki z corridy, w których ucierpiało wielu torreadorów. Byka przypominał także mityczny Minotaur, straszny potwór zrodzony ze związku kobiety i byka, przerażający młode dziewczęta i przerażający starożytnych. W prawdziwym świecie byki potrafią imponować nie tylko zaciekłością, ale także rozmiarem. Jaka jest największa rasa bydła na świecie? Jak łatwo się domyślać, byki są wielkie i ciężkie. Wagą mogą przewyższać nawet niedźwiedzie. Przeciętnie może ważyć około 750 kg, osiągając wysokość ponad 1,5 metra. Jednak wśród tych olbrzymów zdarzają się prawdziwi giganci. Chianina to rasa bydła, którą przyrównuje się do chmur. Oczywiście, że ze względu na puszystość, ale na wyobrażenie, że cień takiego olbrzyma może przysłonić małe miasto. Wzrost byków może sięgać 2 metrów, a ciężar 1,5 tony, co czyni je jedną z największych ras bydła na świecie. Byk rasy Chianina jest tak ogromny, że konkuruje wielkością z młodymi hipopotamami. Jego ogromna siła, wytrzymałość i zaskakująco spokojny charakter sprawiły, że stał się bardzo popularny. Chianinę nie tylko uważa się za jedną z najpopularniejszych ras w rodzimych Włoszech, ale też daleko poza ich granicami. To niezwykle stara rasa, znana od ponad 2000 lat, starsza od krajów, w których jest hodowana. Ogromne stada chianiny pasą się w wielu regionach Ameryki Południowej. Oprócz ogromnych rozmiarów, olbrzym ten ma skórę przypominającą zbroję. Nie mogą jej przegryźć nie tylko dokuczliwe owady, ale nawet małe węże. Ta cecha doskonale sprawdza się w tropikalnych klimatach, do których te olbrzymy dobrze się przystosowały i całkiem dobrze je znoszą. Ten byk wygląda jak wyhodowany w laboratorium napompowany sterydami potwór. Jego rozmiary robią wrażenie. Przy masie prawie 1,5 tony jest 2 razy większy od innych ras. Pod gładką skórą widać każdy mięsień. Gdyby taki potwór uderzył w ścianę, to nawet bez rogów byłby w stanie się przez nią przebić. Tak imponujące umięśnienie nie jest wyjątkiem, ale cechą całej rasy o nazwie belgijska krowa białobłękitna, stanowiącej w swojej ojczyźnie prawdziwą dumę hodowców. Wyraźna muskulatura powstaje naturalnie dzięki odpowiedzialnemu za wzrost mięśni genowi miostatyny. U krów belgijskich jest on po prostu wyjątkowo aktywny, dlatego organizm wykorzystuje pokarm jako budulec imponującej masy mięśniowej w większym stopniu niż dzieje się to u pozostałych ras pozbawionych tego genu. Tę wyjątkową mutację można spotkać nie tylko u krów, ale także u innych zwierząt, takich jak na przykład psy.
Hodowcy, którzy stworzyli belgijską krowę biało-niebieską, podjęli wszelkie wysiłki, aby to wyjątkowe umięśnienie stało się stabilną cechą rasy. W celu uzyskania tego efektu po prostu krzyżowali między sobą krowy i byki posiadające taki gen. W rezultacie powstał byczy kulturysta, który jest nie tylko większy, ale też silniejszy niż większość ras. Rasa byków belgijskich wcale nie powstała do udziału w walkach, lecz tylko na mięso. Ich wyrośnięte mięśnie sprawiają, że mięso jest mniej tłuste niż mięso kurczaka i ma ponad trzykrotnie mniej tłuszczu niż zwykła wołowina, za to jest w nim znacznie więcej białka. Ponadto belgijskie krowy biało-błękitne są wyjątkowo poczciwe i mają bardzo stabilny charakter. Oczywiście nie należy ich drażnić, ale bez powodu nie wykorzystują swojej siły i nie rzucają się do ataku. Byki Brahman wyglądają jak owoc zakazanej miłości krowy i wielbłąda, ale oczywiście nim nie jest. Takie hybrydy są niemożliwe ze względu na zbyt duże różnice w kodzie genetycznym. Krowy Brahman wyglądają jednak nietypowo. Mają niezwykle potężne ciało, dużą głowę wielkości ludzkiego tułowia, a przy tym masywny garb, który dodaje im około 15 cm wzrostu i bywa tak duży, że podczas biegu może przesunąć się na bok. Brahman to pierwsza rasa bydła wyhodowana w Stanach Zjednoczonych na samym początku XX wieku. Jej podstawą były rasy sprowadzone z dalekich Indii. Waga byka może znacznie przekroczyć tonę, a jego wysokość sięgać około 2 metrów. Jego ogromny garb nie jest jedynie ozdobą i tak naprawdę pełni tę samą rolę co garb wielbłąda. Może być rezerwuarem składników odżywczych, jeśli zwierzę musi długo obejść się bez wody i pożywienia, dlatego amerykańscy rolnicy tak bardzo kochają te zwierzęta. Krowy Brahmana można wypuścić luzem i nie martwić się, czy zwierzę znajdzie wodę i pokarm. Nawet jeśli przez jakiś czas pozostaną same na pustynnym terenie, zapas tłuszczu w garbie pomoże im przetrwać pewien czas bez uszczerbku dla zdrowia i wytrzymać do czasu znalezienia wystarczającej ilości pożywienia. Brahman to nie tylko jeden z największych byków na świecie, ale także jeden z najbardziej odpornych i wytrwałych. Jego skóra jest na tyle gruba, że zwierzę jest niewrażliwe na ukąszenia największych komarów, co zarazem oznacza, że nie jest podatne na przenoszone przez owady choroby. Zwykle to krowa jest o 1/3 mniejsza od byka, ale w przypadku rasy Montbéliarde sytuacja jest zgoła odmienna. Te ogromne zwierzęta imponują swoimi gabarytami niezależnie od płci. Średnio krowa rośnie tak duża, że jej wysokość w kłębie sięga 1,80 m, co stanowi pełny wzrost dorosłego samca. Byki oczywiście też są ogromne. Ta francuska rasa została wyhodowana dla mleka i mięsa. Logika hodowców jest prosta. Im większa krowa, tym więcej daje mleka, a z tej jednej krowy można uzyskać aż 8,5 tony. Wystarczy, aby wyżywić małą wioskę, a niewielka farma może też wytwarzać produkty mleczne.
Krowy Montbéliard są prawdziwym źródłem białego złota, chociaż ich mleko wykorzystuje się przede wszystkim na sery. Niektóre elitarne francuskie marki, takie jak Mont d'Or czy Morbier, muszą zawierać mleko tych właśnie krów. Jeśli zaś chodzi o byki, to ich mięso jest cenione za prawie całkowity brak tłuszczu, niesamowitą delikatność i elastyczność. Niemiecki Angus to niezwykła rasa byków, która od razu rzuca się w oczy swoją masywnością. Ciężar krowy może znacznie przekraczać pół tony, ale to byki są niezwykłe. Różnica między płciami w tej rasie jest ogromna, bo samce są około 2 razy większe od samic, osiągając masę ponad tony. Jednocześnie szkielet byków stanowi zaledwie 15% masy zwierzęcia. Zwierzę wygląda więc na nieco nadęte. Ma szeroką klatkę piersiową, ogromną głowę i ciało zawieszone na stosunkowo cienkich nogach. Angus nie cierpi na otyłość. Taki wygląd to naturalna cecha zwierzęcia. Arni to azjatycki prawdziwy olbrzym nawet wśród innych dzikich rogatych osobników wagi ciężkiej. Jest o 1/3 większy niż zwykłe byki, jego masa sięga 1,2 tony. Wysokość w kłębie bawołu indyjskiego może osiągnąć prawie 2,30 m przy 3 metrach długości. Pod względem wielkości zwierzę to przypomina niewielki mikrobus. Najbardziej jednak imponującą cechą zwierzęcia są jego długie, potężne rogi. Nie bez powodu są one lekko zakrzywione i skierowane do tyłu. Mają one nie przeszkadzać zwierzęciu w przedzieraniu się przez gęste zarośla, ponieważ ich długość u dzikich osobników może sięgać ponad 2 metrów. Gdyby tak ogromna broń była skierowana do góry i do przodu jak u jelenia, to po przejściu przez las bawół musiałby czyścić poroże z ptasich gniazd i połamanych gałęzi drzew. Potomkiem Arniego azjatyckiego jest wół domowy, który został oswojony tysiące lat temu, dzięki czemu zwierzęta te mogą się łatwo krzyżować. To jednocześnie stanowi pewien kłopot, ponieważ na przestrzeni ostatniego stulecia przebywając pod opieką człowieka byki domowe bardzo się zmieniły, a ich rogi stały się prawie o połowę krótsze, pojawił się obwisły brzuch, a zmianie uległ też ich charakter. Młode domowych bawołów są zwykle słabsze niż te z dzikich osobników czystej krwi. Szkoda, bo dorosłe dzikie bawoły w przyrodzie prawie nie mają godnych przeciwników. Tylko tygrysy i największe krokodyle mogą atakować dorosłe samce. Bitwa tygrysa z bawołem to jeden z najbardziej efektownych pojedynków, jakie można zobaczyć na wolności. Przeciwnicy są siebie warci. Największy i najsilniejszy dziki kot przeciwko największemu i najbardziej agresywnemu dzikiemu bawołowi w całej Azji. Tygrys podkrada się, aby rzucić się na ofiarę, zanim ta zdąży użyć rogów. Drapieżnik próbuje rzucić mu się do gardła. Mniejszym osobnikom tygrys może złamać kark jednym ciosem, ale dorosły byk jest zbyt silny. Jedyną więc szansą tygrysa jest dosięgnięcie kłami do naczyń krwionośnych na szyi i uduszenie przeciwnika.
Ale ten nie poddaje się bez walki i potrafi stratować tygrysa. Jeśli zaś zauważy kota odpowiednio wcześnie, to zdąży przywitać go rogami i tygrys będzie musiał salwować się ucieczką. Ponadto bawoły są zwierzętami stadnymi, a wzajemna pomoc kopytnych może być tygrysowi nie po myśli. W najgorszym przypadku pasiasta bestia sama stanie się ofiarą. Jednak im więcej krwi udomowionej rasy jest w dzikim bawole, tym bardziej podatny jest on na inne drapieżniki, takie jak lamparty i wilki. To wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.